11 listopada to dla nas dzień szczególnie radosny. Święto Odrodzenia Niepodległej Polski. Święto, które wbrew pozorom nie ma zbyt długiej tradycji.
Zdjęcia zrobione, można powoli udawać się na swoje miejsce. Przypominam, wracamy do miejsc, w których staliśmy. Obchodzi Święto Niepodległości. Znacie piosenkę Kocham Cię Polsko? Myślę, że zaśpiewamy ją z uśmiechem na ustach.
Za choinki, za kolędy, za wielkie czyny, za nasze błędy, za dziury w drogach, rosole oka, za Wawelskiego dzieciak na smoka, za mecz na Wembley, za skok Małysza, za wesołego krupówek piwowych, za to, że wiosną wciąż mnie zachwycasz, że jak nie upał, to to śnieżyca, za to, że z tobą czuję się swojsko,
Śpiewamy wszyscy razem?
kocham cię.
Kochamy Cię Polsko, kochają Cię dzieci, młodzież i dorośli.